Mexico, it's not playing in a good mood. Also, the coach, it's not in his best moment. And also players like Misael Dominguez, it's out of today's game. So I think Mexico has chance, but it's not the favorite today.
Ja nie mogę wierzyć, że to są 20 najlepsze ludzi z Meksyku, bo naprawdę oni grają strasznie złe. Nie, no, ja nie mogę. Już nie mogę.
Sí, estamos tristes por el resultado, pero pues ni modo, así es esto.
Trochę smutno, ale już co możemy zrobić? Już nic, nic.
Teraz tylko się cieszyć na nowo.
No, Tak. Jak się mówi? Jako Latino?
Jako Latino.
No, musimy się mieć cały czas.
Ekwador jest najlepszy kraj.
Polska! Ekwador!
Przyjechaliśmy tutaj z Krakowa, więc naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało się wygrać.
Udało.
Tak.
Że był dobry mecz i że anulowali ten druga bramka. Nie, pierwsza bramka Tak, bo to był straszny.
Pierwsza bramka, tak.
spalony, był.
Tak, Super, że ten system pomaga dużo.
Był spalony.
No.
Dokładnie.
Zdecydowanie. Co przewidujecie, jak w dalszej fazie?
Że Polska też awansuje, Ekwador się spotka i może nie, zobaczymy.
Właśnie, oby tak.
Zobaczymy.
Ekwador! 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 Ej, salud por todos! Ekwador! Ekwador! Ekwador!
Gracias, Gdynia. Gracias. Ganamos.
Gracias, Gdynia. Viva México. Viva Polonia.
Gdynia! Gdynia! Dziękujemy, Gdynia!
Muchas gracias, Polonia. Adiós, bye, bye.